Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już dosłownie za moment ruszamy z dzisiejszym spotkaniem w ramach rozgrywek ligowych. Nie mogę się doczekać, co dziś pokażą obie drużyny.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Zobaczmy, kto zagra w Charlotte F C. A ustawienie to zapewne jeden cztery pięć jeden.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
I ruszyła pierwsza połowa. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdołają mu ją odebrać? Prostopadłe zagranie piłki. Znakomita blokada strzału. Jordi Alba dostaje podanie. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Ależ okazja dla Messiego! Zespół gości to prawdziwa maszyna do zdobywania bramek. Najlepsza w całej lidze. Gospodarzom ciężko tu będzie ich upilnować.
Rzeczywiście ta drużyna robi pod przeciwną bramką to, co chce. Decydująca jest pewność siebie, która zapewne dziś też znajdzie przełożenie na gole, nawet w meczu wyjazdowym.
A jacket has been found with the name Brandy Lay, please come to reception to claim your lost item.
Zagranie na dobieg, popatrzmy. Spalony, chyba nie ma co do tego wątpliwości.
Zmarnowana okazja na dobre rozegranie. Moment zawahania oznaczał jednak, że cała akcja zakończyła się niepowodzeniem. Trzeba było grać szybciej.
Westwood. Bez problemu tu się urywa. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Leo Messi. Aviles. Ruiz. Błąd. Piłka przechwycona. Abada. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Agyemang. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Vargas. Westwood. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Wydawało się, że coś może z tego być, jednak nie tym razem. I oto zabrzmiał gwizdek na przerwę. Zespół gości jak dotąd musi się zadowolić remisem.
Tak, bezbramkowy remis jest pewnym zaskoczeniem, bo mówimy przecież o drużynie, która strzela najwięcej goli w całej lidze. Myślę, że w drugiej połowie otworzy się worek z bramkami.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji.
I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Busquets. Teraz Suarez. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Cofa na przedpole. Zablokowane uderzenie! No niestety, spalony, ale bezdyskusyjny.
Tak, trochę to było niefrasobliwe. Trzeba pilnować obrony i swojej względem niej pozycji, bo takich okazji szkoda w szczególności.
Niefortunnie, na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Busquets. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady.
Agyemang. Abada. Przechwyt i są przy piłce. Popatrzmy teraz uważniej na tę akcję. Szukają tu w końcówce wyjścia na prowadzenie. Słusznie. Może coś być z tego podania. Rewelacyjna interwencja. Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Vargas. Znakomicie wybronione. Brawo. Ustawia teraz piłkę w narożniku boiska. Od tego dośrodkowania wiele zależy. Zwłaszcza teraz, w końcówce. Spróbują objąć prowadzenie. Vargas. Abada. Z tego może coś być? No i po ataku zagrożenie minęło. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Przeciwnik na niego naciska, ale nie daje. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji.
Może coś być z tego podania. Rewelacyjna interwencja. Teraz ratuje drużynę przed stratą. Znakomicie wybronione. Brawo! Ustawia teraz piłkę w narożniku boiska. Od tego dośrodkowania.